Drama Bruce'a odchodzi z kamperów. Oho.
Witamy w Twitchowych wiadomościach. Random Bruce stalkowany i nękany przez głosicieli na skraju wyczerpania psychicznego. Wołanie o pomoc. Popo odpowiada Paramaxilowi. Stream z budowy wzbudził niesmak? To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od szybkich newsów. Najpierw news wyjaśniający. Wiele osób po poprzednim odcinku myśli, iż Zeju powraca na dobre. Otóż nie. Zamierza on wypuścić jedynie utwór muzyczny. A jeśli chodzi o streamy, to klasyka klasyków.
Ja tu nie mam zamiaru streamować chyba nigdy w życiu.
A teraz jak już wyjaśnione, to lecymy do szybkich newsów. No to Gangamurun ostatnio odpala częściej streamki. Ostatnio był na evencie Red Bulla, gdzie kaskaderzy i profesjonalni skoczkowie narciarscy robili se triki. Niepocieszony zachowaniem widzów na serwerze Discord, Netrodal został przyłapany na akcie rage'owego cenzurowania widzów.
Piknij Werka.
A to wy to widzicie! <laughs> Ej, kurwa, mieliście tego nie widzieć! Ja pierdolę!
Ponowny upadek.
Oho.
Upadek Rafatusa. Rafatus ostatnimi czasy słynął z kontentu, gdzie pokazywał swój grind, uczciwa ciężka praca, zdrowe odżywianie itd. Odkupywał się z grzechów przeszłości i chciał pokazać widzom, że z każdej dziury idzie się wygrzebać. Niestety łatwa kasa i patostreamy okazały się silniejsze. Ostro nabombiony Rafatus opierdzielił swoje brwi na transmisji live i powrócił do patologii.
Chat, I hope I get at least fucking 100 gifted for this, okay? Fuck y'all.
Most important is, I think it's important that we strengthen our relationship because it will be hard, and when you spend so much time with people,
Ja pierdolę, co za kretyn. O cię
or you have a
What the fuck?
But if you actually
I look like an old man!
Żółta karteczka.
Ja
No i jak była mowa o brewkach, to Gucio obiecał, że jak wbije Immortala, to również goli brewki.
To prawda, że na Immortala gole plecy? Brwi golimy na Immortala.
A wracając do tematu porażki w przemianie Patusa Jankosa, to nie wszyscy mają tak słabo. Inaczej jest jednak w przypadku <laughs> Cypriana Mikrocypka Knapińskiego z Banina. Malutki streamer pokazuje wszystkim dookoła, że zawsze można się zmienić. Wystarczą jedynie chęci. Taki mały może świętym być. Mikrostreamer niedawno za piątaka był w stanie zrobić wszystko.
Zjadacz paznokci. 10 złotych. Masz 10 złotych, obgryzaj paznokcie z pieprzem i solą.
Nie no kurwa, nie mogę tego.
Uczciwą pracę. Cyprian z pomocą przyjaciół uzupełnił swoje pierwsze CV.
Żyje. Zobaczymy, jak wygląda całe.
Ale ja nie mam drukarki.
Ale to nie musisz drukarką, to możesz wysłać je przez internet.
Nie?
Tak.
Dobra, no.
Gratulujemy Ci, Cyprian, zielona karteczka. Ale nie tylko Cypek odnosi sukcesy i przemienia się na dobre. Na Kiku nadal streamuje zbanowany na fioletowej platformie Cygus, który ostatnio również ma powody do przechwałek, między innymi zdanie testu na IQ.
Kreska, kwadrat, trójkąt, cztery kreski, dom. Zakończ test. Zdałem! I co, kurwo, i co?
A teraz czas na reklamę.
Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną
Dobra, jestem hustlerem, ja tego Cygusa na 5 stów porobiłem na Złotych Sergiuszach.
historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką. Odkrywaj ogromny, otwarty świat. Albionu. Każdy element ekwipunku jest tworzony przez graczy z surowców, które sami zbierają.
Nie, kurwa, dobra.
Twój
Nie mogę.
O chuj chodzi z tym Albion Online?
Tak, dokładnie tak.
To jakaś fajna gra, czy nie?
Tubson wchodzi w uniwersum Makajlera, który streamuje pod nickiem Lakilak. Jak wiemy, Tubson to persona, która uwielbia zaczepiać i trollować osoby umiarkowane lub łatwo unoszące się emocjami.
Jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy.
Ale ja jestem jebnięty, kurwa. Mogę z tego patrzenia się w kamerę. No kurwa.
Karta dużo mocniejszym modelem na tych samych driverach.
Czy wybuchnie drama z Makajlerem? A może Tubson jedynie obserwuje content pana Igora? Obserwujcie redakcję i bądźcie na czasie. Like pod filmem i dzwon przy subie. Dzisiaj daliśmy shoutout kilku mniejszym streamerom, więc czas przejść do grubych i poważnych ryb. Aleksander Randombrus Kardaś nie wytrzymuje psychicznie. Streamer wszędzie woła o pomoc, gdyż przerażony jest profilem głosicieli na Twitterze oraz ich działaniami.
Ja uważam, że to na tyle daleko poszło, że ja się czuję, nie czuję się bezpiecznie we własnym mieszkaniu z dziewczyną, że trzeba to kurwa nagłośnić. Bo próbowałem unikać tematu, jest coraz gorzej, to się nasila i po prostu dla mnie to jest za dużo. No ja przyznam się, ja sobie z tym nie radzę, jest to po prostu popierdolone i nie wiem, ja chcę, żeby ten temat był nagłośniony.
Głosiciele to grupa odpowiedzialna między innymi za pilnowanie, żeby Bruce nie miał współprac oraz głoszeniu prawdy o Olku, przypominając non-stop o jego najbardziej odklejonych historiach z przeszłości oraz aferze świńskiej. Grupa tych widzów pierwotnie chciała ukarać Bruce'a za jego mitomanię, niedotrzymywanie obietnic i występki oraz zachowania z przeszłości.
Obecnie jednak przesadzają, a streamer jest zaniepokojony i szuka pomocy u innych streamerów. Głosiciele, niegdyś anonimowi, obecnie posiadają konto na Twitterze, na którym postują memy oraz swoje akcje. Jednak nie tylko. Osoby te udostępniają przybliżony adres Aleksandra, a nawet fotografują Bruce'a na mieście. Niestety to już podchodzi pod nękanie, a jeśli zdjęcie na mieście nie jest losowym zdjęciem przypadkowego widza, tylko jednego z oddanych głosicieli, to jest to jawny stalking.
Ta, mega kurewskie.
Zniesmaczony zachowaniem głosicieli jest nawet inny stalker, Mokry Suchar, który zza czasów bycia widzem w creepy sposób wyśledził kiedyś adres Gucia.
Przesada, no.
Nie no, ale to jest nie, szczerze to jest chore i jakby kto, nie, no, kompletnie w ogóle nie, to, no to jest chore, to jest chore. Nie róbcie tak, nie róbcie tak.
A różni streamerzy uważają jednogłośnie, iż jest to przesada.
Taka ciekawostka, Bruce przyjechał do Poznania i ludzie kurwa kampili na niego pod dworcem i zrobił mu fotki.
No.
Pojebane.
Widziałem, akurat to trochę pojebane było. Widziałem zdjęcie takie z przyczajki, kurwa, trzęsącą się ręką, jak idzie sobie z dziewczyną za rękę. Mega słabe. Serio.
Mega chuj, no.
Mega słabe. To już było, kurwa, to już podchodzi pod stalking. I to nie żartuję, kurwa. Jak <laughs> ja bym był w takiej sytuacji, to nie wiem.
Nie zmienia to jednak faktu, że Aliek czuje się zagrożony i ostatnio często żali się i porusza temat głosicieli.
Głosiciele istnieją, nękają mnie w życiu prywatnym, moją rodzinę, moich znajomych. I ja sobie nie żartuję. Naprawdę. Piszą maile do współprac wszędzie. Prawdopodobnie jakbym teraz powiedział, że biorę ślub gdzieś tam w jakimś kościele, to pewnie do księdza też by napisali. Chciałem, żeby tych wszystkich ludzi kiedyś jakaś taka karma dopadła. Tak szczerze. No powiem tak, wątpię, że jest jakikolwiek
Kurwa, też miałem jakiś kilku takich swoich psychopatów, co mi codziennie pisali, że konia wala, ale chyba im się znudziło, nie wiem czemu. Trochę za nimi tęsknię. Gucio zamówił pierogi i powiedział, z jakiej restauracji, a Suchar zadzwonił do tej restauracji, spytał adres, na który zostały zamówione pierogi.
polski streamer, który jest tak nękany jak ja. Myślę, że nawet Norbert Gierczak nie był tak nękany. To znaczy jego bliscy, nie mówię o samym Norbercie, bo on miał dużo, 100 razy więcej hejterów, którzy go dojeżdżali, ale dojeżdżali go, nie? A mi dojeżdżają znajomych, przyjaciół, dziewczyny i tak dalej.
Co ty kurwa robisz? Czemu on kamień?
Tak jakby nawet ludzie wysyłali maile do pracy mojego przyjaciela Artura na termach.
Jak sam twierdzi, podejrzewa, że głosiciele są ostatnio bardziej aktywni z powodu jego przeprowadzki, założenia działalności i ogólnego dążenia w wyjściu na prostą.
Nie może znieść faktu, że ma mnie za jakiegoś najgorszego nieudacznika śmiecia i nie mieszkam z dziewczyną, zakładam działalność i tak dalej, zaczyna mi się powodzić. Po prostu oni chyba nie mogą znieść takiej myśli.
Fajnie, że po 5 latach zakładasz działalność, stary, nawet 10.
Czy Bruce zasługuje aż na taki hejt? Czy odpokutował już za swoje grzechy? Czy jest ktoś w stanie mu pomóc z
Ej, ja zauważyłem, że kurwa, na tym Twitchu, wiesz, często się mówi na... Jest takie przekonanie, kurwa, jest taki kult Twitchan i ci ludzie, którzy tam siedzą, to wychodzą z założenia, że o kurwa, my to jesteśmy super, na YouTubie są tacy, kurwa, na Kicku są sracy, kurwa, na Hitboxie byli owacy, ale kurwa tam mega dużo mentali, kurwa, siedzi, stary. Tam w paręnaście osób, jak oni się wezmą na kogoś, kurwa, to ja na przykład nie czaję, jak może jakby twój dzień polegać na tym, że oglądasz coś, czego nie lubisz i się w różnych, kurwa, mediach społecznościowych przypierdalasz do tej osoby. Mega dziwne to jest. Trzeba mieć nudne życie? No nie wiem, kurwa, czy trzeba mieć nudne życie, ale to tylko pokazuje, stary, że no, chyba nie ma nic ten. Nie mają chyba nic ciekawszego do roboty, nie?
Obecną sytuacją. Może da radę pójść na kompromis z głosicielami, a może to dopiero początek i szykują się akcje jak u Taziego czy Frania, u którego największy twitchowy zadymiarz Kongo TV uchwycił na swoim live'ie wezwanie przez widzów Straży Pożarnej.
No to co by o was, kurwa, pedofilaki nie mówić, to chociaż jesteście spierdoleni. Znaczy jesteście trochę przyjebani, nie? Ale no.
Ja jestem właścicielem tego mieszkania, jestem streamerem i ludzie mi ciągle mi zgłaszają. I policję, i straż pożarną i takie rzeczy.
To też jest pojebane, stary. Tego to ja w ogóle nie czaję, kurwa. Jakby, jak trzeba być, kurwa, dziwnym człowiekiem, żeby komuś straż pożarną na chatę, kurwa, zamawiać, policję, karetkę. To nawet ja jak najbardziej, kurwa, odklejone rzeczy robiłem, dzwoniąc przez telefon, kurwiając ludzi, no to się trochę z nimi powyzywałem i jakby tyle, nie? Ktoś rzucił słuchawką, no to już do niego więcej nie dzwoniłem. To nawet ja, kurwa, nikomu nie zamawiałem niczego, kurwa, dziwnego, nie?
Wstaw drzwi, tak pakiet, żeby blokował drzwi.
W tym tygodniu drugi raz.
No, to cały czas tak, nie?
Jedno jest pewne, Randombrus jest obecnie jednym ze streamerów, którzy mają najbardziej przejebane na Twitchu.
A, na, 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 raj, ra, raj, ru, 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 ru.
Chinka i Kasix zrobiły wczoraj wspólny streamek. Jest to duże zdziwienie, bo rzadko kiedy dochodzi do projektów, w których streamerki się przecinają. Tak o, casualowo. Majlin ugotowała ohydnie wyglądający, pieniący się z grudkami żuramen, czyli połączenie żurku z ramenem, a Kasix to jadła i oceniała.
<laughs> Co kurwa?
Ponoć dobre, ale mina mówiła co innego. Potem klasyczek, czyli malowanie na sztaludze.
Jebane kurwa malowanie. W pizdu teraz tego białego zrobię.
Zielona karteczka na zachętę za takie projekciki. Piotr Popowęgrzyn
Ja też mogę obraz jakiś zrobić.
odpowiedział na zaczepkę Szczurasa z naszego poprzedniego odcinka.
A, jutro pojadę kupić bieżnię. O, jutro kupię bieżnię. Nie, bo z rowerem jest taki problem, że mi się na nim niewygodnie siedzi, bo jest jakiś za profesjonalny i mnie anal boli, kurwa, jakbym usiadł na kutas, ale na bieżni, stary, to ja myślę, że mogę robić easy 50 km dziennie.
Gówna.
Czy Piotrek da
O, proszę bardzo. To ciekawe, no niestety pierwsze słyszę, żeby Szuras coś takiego robił, ale w chuju to mam, a więcej gówna to myślę, że on wpierdolił, liżąc dupę jakiemuś staremu dziadowi z Date Zone'a, robiąc mu rimming. Nie wiem, w to.
Co ty kurwa mówisz, Popo?
Nie chcę mi się szczerze nawet kurwa na to odpowiadać. Czepia czegokolwiek. Ale to kolega Japczana, więc może próbuje mnie zniszczyć, czy coś takiego. Tak zwany klasyczek.
Piotrek krótko z hejterami, ale piłeczką dostał też święty Jakub o anielim serduszku.
Wiecie, co jest, widzowie, najlepsza? Wrzuciłem wczoraj Twittera. Największe red flagi u kobiet. Wierzy w gwiazdy i znaki zodiaku. Feministka albo inne choroby głowy. Ma penisa. Jej hobby to seriale i podróżowanie po klubach w weekendy. Nie lubi kotów. Waży więcej niż 55 kilo. Nie pyta o pozwolenie na wyjście z domu itp. No i mnie wyzywają, nie? Tylko jak sobie to wpiszesz, <laughs> to to jest mój bliźniaczy post stary sprzed 2 lat prawie. Gdzie napisałem największy, ja nawet to skopiowałem, tylko lekko zmodyfikowałem, żeby się kurwa facetka nie kapła. Podrasowałem delikatnie. <laughs> Ja pierdolę, to jest takie niesamowite, kurwa, że ten świat w ogóle do przodu nie idzie. Znaczy wiecie, znajdą się tacy, o kurwa, ja wiem, że bejtujesz, nie dam ci atencji, debilu jebany. Ja mówię, a, czyli kurwa jednak dałeś. <laughs>
Spokojnie chłopaki, to nawet nie była drama, tylko lekkie kąśnięcie i odpowiedź. Nie róbmy z igły widły. Mista Kuniold po zwycięstwie Tusola z Wojtkiem
Z kim się widzę o 9:00? Zapewne z kochanką. Dlatego mama nie odprowadzi ci jutro do szkoły. <laughs>
Golą stwierdził, że nie odbędzie już raczej walki w oktagonie, chyba że na specjalnych warunkach.
Czy wziąłbyś walkę z Frizem o Wersow i Majusie? No to już by trzeba było przemyśleć wtedy.
Po tygodniowej przerwie do streamów powrócił również mąż Kuniolda, Box, z opowieścią z fejmu.
Co ty kurwa mówisz? Box.
Kubuś Wikłacz i ja mówię tak, dobra, nikt nic nie gada, jest trener od tego. Mówię, Kubuś, ty wiesz, co robić, ty trenowałeś, ty dawaj polecenia, kurwa git. Będzie CS. No i Kuba krzyczy tam, kurwa, przejdź lewo, prawo, przejdź ten, coś, podpowiada Tuszolowi, po czym nagle mówi do mnie, krzycz mu, krzycz mu, nie ma głosu.
<laughs> Będzie co.
Ja mówię, co mu krzyczeć? Mocno, ból odpłynnie, łokcie w parterze, łokcie.
<laughs>
Mówię, dobra, dobra.
Łokcie w parterze, łokcie w parterze.
No i to jest rodzinka, co się wspiera. Raz, dwa, trzy, bungee. Podczas
Nie, Tuszol kurwa bardzo, bardzo spoko, bardzo mi się podobała ta walka. Bo wiecie, problem jaki jest, że też dobrze to zrozumieli. Myślę, że byłem jednym z prekursorów, który walczył z tym, żeby we frikach nie było MMA, tylko K1 i boks. Problem jest taki, że MMA w 95% tych walk polega na tym, że ktoś jest silniejszy, jeden drugiego obróci i go kurwa napierdala z góry. To nie jest tak, że oni się kurwa, wiesz, że oni walczą w parterze, nie? Czy nawet leżą kurwa jak ten wiewiór z kimś, kto ktoś tam ogarnia, nie? Że go tam dusi, kurwa go wywrócił, no ale mimo wszystko, wiesz, ten parter nie trwa 15 sekund, bo ktoś kogoś upierdoli. No a Tuszol tutaj fajnie, nie? Ja ogólnie takie mam wrażenie, że chyba tak ewoluowały te zapasy BJJ, że masz bardzo, bardzo rzadko jakieś techniki kończące w parterze, które nie są kurwa napierdalaniem typa z góry, typa z dołu. Kurwa pięścią albo łokciem, nie? Mam takie wrażenie, że kiedyś jak się MMA ogląda jakieś KSW, UFC, cokolwiek, to częściej jakieś balachy kurwa były, czy jakieś skrętówki, jakiś trójkąt. Teraz kurwa to się nie dzieje, nie?
weekendu wydarzył się też IRL stream Suchara z budowy u Bagiety,
A co oni to rozbierają? Nie lepiej to wyburzyć jakoś kurwa, napierdalając od dołu fundament, niech się wyburzy. Albo kurwa ładunkiem jakimś wybuchowym małym. Tam o pozwolenie chodzi. Aha. Albo koparką nawet, no. A czyj to jest dom?
Dzwon na całą tę wioskę.
na której dwie łamagi nie za bardzo mu pomagały i większość czasu komentowali i po prostu kamerowali majstra. Chociaż wybiło się kilka szotów.
Hej! Idzie! Idzie! Wow!
BHP.
Wow! A tu ci jakoś to trzymać bagieta, jak wyrywasz gwoździa?
Ciężko.
To się wyjebie w pizdu zaraz.
Nie wiem, stary, to nie wygląda, jakby to kurwa tak miało wyglądać. Chłop na jakiejś kurwa wygiętej belce stoi kurwa i rozbiera kurwa konstrukcję dachu. To trochę wygląda jak kurwa tutorial jak jeździć na wózku, kurwa, nie? <laughs> Czy to nie twój projekt? Nie no, ja miałem inny projekt, żeby kupić w stanie surowym, zamkniętym dom i go kurwa wykończyć na live'ie. Bezpieczeństwo hamuje pracę.
Może z
<laughs> Co z tym pomysłem? No ja go zrealizuję, tylko nie mam pieniędzy, żeby kupić dom w stanie surowym, zamkniętym. <laughs> Odkładam teraz.
jednej strony trzymać, żeby nie poleciała całkiem. Żyjesz?
Widzowie Suchara mieli niezły ubaw, ale u innych streamerów na czatach dochodziło do buntów przeciwko wykorzystywaniu bagietki. Fakt, że Delord i Suchar od razu udali się tam z kamerą na drugi dzień oraz duża sympatia ogólna dla Bagietsona wzbudziła w widzach chęć obrony bagietki. Dwójka łamak jednak podzieliła się z budowlańcem pieniędzmi z Kika, więc Bagietka sobie porządnie dorobił, więc coś za coś, a chłopaki streamowali tam jedynie około 4 godzin z haczykiem, odejmując opierdanie, to może z 30 minut poudawali, że coś robią i mu tam pomagają. Żółta karteczka.
A ja bym na to pojechał takomu pomóc. Tylko pewnie to kurwa w pizdę daleko to jest. A jakby to było, nie wiem, 10 km od Wrocławia, nawet 100 to bym pojechał. A tak kurwa, jak to jest jakieś Podlasie albo chuj wie gdzie, a to Poznań jest. A pod Lesznem, o to jeszcze bliżej.
Po wszystkim udali się na streama IRL w Poznaniu, na którym łoili wódę z Wanderem Overem i Bruce'em.
A to mnie na to zaprosili, tylko za późno.
O,
A nie dam rady, poczekaj, bo ja mam kamerę, poczekaj, poczekaj, spadniemy.
Całość u Suchara na kanale, typowy streamek IRL z picia. Olek jak zawsze przyłapany na mitomanii.
Renatą.
Renata, zrób mi loda!
Ej, ty ej, on z nikim nie gada. Ty masz wyłączoną rozmowę. Ty z nikim nie gadasz w ogóle.
To jest jebane.
Nie no, Wander to jest giga kontenciarz, stary. To jest mega klawy ziomek, ja go... To zajebisty ziomek, bardzo go lubię. Masz wypadek z tej budowy? <laughs> Ja pierdolę, przecież on mógł upaść na tą maszynę.
Niestety ten ostatni pokazany szocik, na którym Olek mitomanił i Remek powiedział brzydko o Renacie dziś przed południem, eskalował w dramę. Aleksander po otrzeźwieniu zobaczył tego szota i dodatkowo szota Wandera, iż ten był za plecami wyzywany.
Idź tam kurwa, Bruce, idź do niego.
<laughs>
Ej, nie mów tak do niego, Wander.
Wtedy pojawił się też wielki statement z końcem przyjaźni po raz 50.
Czy Remek dalej jest twoim przyjacielem? Ciężko, nie wiem co powiedzieć, na pewno nie
To też jest, kurwa, kiedy Random Bruce zrozumie, że on jest kaprysem Overpowa, który chciał streamować bez kamerki i potrzebował, żeby ktoś mówił, bo mu się nie chciało. Jakby jego kariera na tym polega.
zachowuje się jak przyjaciel, więc chyba nigdy nim nawet nie był.
No i proszę Państwa, po raz kolejny Paweł Delord Szabla zbiera propsy, jakby nikt od kilku miesięcy nie może się do niego o nic przyjebać i zgarnia on pochwały z każdego uniwersum na Twitchu, no rośnie nam na naszych oczach drugi Paris.
Mogę tylko powiedzieć, że tak patrząc sobie na tych Internetowych kolegów to Delord ma klasę. Jako jeden z nielicznych. Delord, Bartek.
Ostatecznie to właśnie Delord napoczął debatę i chłopaki wyjaśnili sobie co nieco, zganiając wszystko na alkohol i drama się rozdmuchała.
A jesteś w 100% pewny, że na przykład
No ja się dowiedziałem o...
to jest twoja
Dobra, ja chcę taki dom.
Ja się dowiedziałem o Wanderze, o Remku.
ten jakby...
O Wanderze się dowiedziałem dzisiaj od widzów, a od Remka wczoraj wieczorem, to znaczy od Renaty, tak? No to jest moja wina, że...
A, czyli jednak.
Czy to jest moja wtedy wina, czy jak? Bo nie rozumiem. No po prostu się dowiedziałem o tym i zareagowałem na to, tak jakby... No ja też nic nie pamiętam z tej imprezy. Ja nie wiedziałem, że Wander mi mówił, że jestem śmieciem obok mnie, no. Szczerze, mi się wydaje, że ludzie po alkoholu są najbardziej szczerzy albo wychodzą z nich jakieś różne demony najczęściej,
Nie, nie,
Ja się nie
nie?
nie.
zgadzam. Ja się z tym nie zgadzam totalnie.
To jest takie naprawdę.
Jak widać, Brusik chwilę się stawiał, ale ostatecznie chłopacy mu wytłumaczyli, że to były żarciki szpileczki i się poprzepraszali i jest gituwa. No nie ma sensu rozkładać tej dramy na czynniki pierwsze, pewnie będzie u ostatniego raza całość. Najważniejsze, że jest pogódka i wyjazd kamperowy nie jest zagrożony.
Tylko że ty już wpadłeś w taką pułapkę, bo ty wiesz, być może nawet Renata powiedziała ci, że być może coś na takiej zasadzie, że rzucając taki tekst w kierunku do niej, że no tak się koledzy nie zachowują. I oczywiście ten tekst był chujowy, ale Remek za niego już przeprosił, a ty wiesz, jeszcze zaczynasz rozdrabniać i skupiać się na innych sytuacjach, które na przykład były albo żartem, albo nie były serio mówione, albo cokolwiek, nie?
No to git jest, tak? Jedziemy dalej na ten wyjazd, nic się nie zmienia.
A tak to na Twitchu Shini Waifu se pyka w RP
Kurwa, ale bym chciał zapierdolić, kurwa, 100 baniek skądś.
z Japczanem. Lolowcy ostro skrimują i trenują na tryhardzie, bo znowu ruszają Mistrzostwa Polski już niedługo. No i też wciul osób gra w szachy, trenując na właściwy turniej, bo ten poprzedni był bez nagród, a teraz będzie 40 tysięcy za pierwsze miejsce.
4,20 na liczniku, nie ma szans, że to przegrywamy. No, ale policzyłem, kurwa.
Co? Co ty odjebałeś?
Ja pierdolę.
Gerber aż trzęsie się na samą myśl, żeby wygrać tyle kaski, więc będą emocje. I to nie tylko u Olka. No i to w sumie ostatnie 2 dni na Twitchu. Dzięki za Dono i na Raesa.